Dwóch mężczyzn, obywateli Gruzji, w wieku czterdziestu czterech oraz czterdziestu siedmiu lat, zostało tymczasowo osadzonych w areszcie na okres trzech miesięcy, po tym jak ich działalność przestępcza została przerwana przez funkcjonariuszy policji. Obaj byli podejrzewani o serię włamań do zaparkowanych samochodów oraz kradzieże przedmiotów o znacznej wartości. Wśród skradzionych rzeczy znalazły się zarówno gotówka, jak i sprzęt elektroniczny, między innymi laptop, którego wartość była niemała. Ich działania były wyjątkowo sprytne i przemyślane, korzystali ze specjalistycznego urządzenia, tak zwany skanera zakłócającego sygnały wysyłane przez piloty centralnych zamków. Dzięki temu mogli bez najmniejszego śladu włamać się do samochodu, jakby byli jego właścicielami. Nie pozostawiali wybitych szyb, wyłamanych zamków ani innych śladów siłowego wejścia, co początkowo mocno utrudniało śledztwo. Szacuje się, że wartość strat przekroczyła trzynaście tysięcy złotych, choć to dopiero wierzchołek góry lodowej. Policja podejrzewa, że mężczyźni mogli mieć związek z większą liczbą podobnych przestępstw popełnionych nie tylko na terenie powiatu, ale być może również w innych częściach kraju. Analizowane są kolejne sprawy, które do tej pory nie znalazły swojego rozwiązania, a w których modus operandi pasuje do ich sposobu działania. Jeśli zarzuty się potwierdzą, Gruzinom grozi nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Zgorzelcu już od pewnego czasu intensywnie pracowali nad tą sprawą. Zbierali dane, obserwowali miejsca i ludzi, a przede wszystkim próbowali ustalić, kto stoi za falą włamań do pojazdów, do których dochodziło na parkingach znajdujących się przy popularnych marketach. Działania operacyjne przyniosły w końcu efekty. W piątkowe popołudnie zidentyfikowano podejrzanych, którzy pojawili się na jednym z takich parkingów. Policjanci, nie chcąc stracić okazji, natychmiast przystąpili do zatrzymania. Jednak mężczyźni nie zamierzali poddać się bez walki. W momencie, gdy zorientowali się, że są śledzeni i że funkcjonariusze szykują się do interwencji, zdecydowali się na ucieczkę. Wsiedli do samochodu i ruszyli z impetem, kompletnie ignorując sygnały świetlne i dźwiękowe nadawane przez radiowóz. Usiłując zbiec z miejsca zdarzenia, doprowadzili do kolizji z policyjnym pojazdem. Sam moment zderzenia mógł wyglądać groźnie, ale na szczęście nikt nie odniósł poważnych obrażeń, ani policjanci, ani podejrzani nie wymagali hospitalizacji. Cała akcja, choć dramatyczna, zakończyła się sukcesem i dzięki niej udało się przerwać przestępczą działalność, która trwała zapewne o wiele dłużej, niż obecnie wiadomo. Funkcjonariusze nie wykluczają, że zatrzymani mężczyźni są tylko częścią większej grupy, która specjalizuje się w tego typu procederze. W grę może wchodzić zorganizowana siatka przestępcza, wykorzystująca nowoczesną technologię do dokonywania kradzieży w sposób niemal niewykrywalny. Śledztwo trwa, a kolejne wątki są na bieżąco analizowane. Po zatrzymaniu mężczyzn, którzy wcześniej próbowali uciec z miejsca przestępstwa, funkcjonariusze dokładnie przeszukali pojazd, którym się poruszali, niepozornego Forda, który z zewnątrz nie wyróżniał się niczym szczególnym.
Już na pierwszy rzut oka uwagę policjantów zwróciły tablice rejestracyjne. Były one bowiem nieprawidłowe, jak się szybko okazało, zostały przypisane do zupełnie innego samochodu, co było kolejnym elementem świadczącym o zaplanowanym charakterze przestępczego procederu. Ten szczegół nie był przypadkiem, lecz elementem taktyki. Fałszywe tablice miały utrudnić identyfikację pojazdu i opóźnić ewentualne namierzenie sprawców. W środku auta funkcjonariusze natrafili na kolejne niepokojące znaleziska. W schowkach i innych zakamarkach samochodu znajdowały się oryginalne tablice rejestracyjne, które najprawdopodobniej były zdejmowane i zakładane w zależności od potrzeby. Dzięki temu przestępcy mogli swobodnie poruszać się po różnych miejscowościach, nie wzbudzając podejrzeń. Co więcej, zabezpieczono także gotówkę w różnych walutach, w tym złotówki, euro i dolary amerykańskie. Pieniądze te pochodziły ze skradzionych samochodów i były rozłożone w kilku miejscach, co mogło sugerować, że mężczyźni planowali dalsze akcje lub po prostu byli już w trakcie realizacji większej serii włamań. Nie zabrakło również specjalistycznego sprzętu. W Fordzie odnaleziono urządzenia służące do zagłuszania sygnału radiowego, emitowanego przez piloty obsługujące centralne zamki samochodów. Dzięki temu narzędziu włamywacze mogli otwierać pojazdy bez wywoływania alarmu i bez konieczności fizycznego uszkadzania zamków, co znacząco utrudniało wykrycie ich działań. Sprytna i nowoczesna technologia szła tu w parze z przebiegłością i znajomością luk w zabezpieczeniach. Po zatrzymaniu obaj mężczyźni, będący obywatelami Gruzji, zostali przewiezieni do zgorzeleckiej komendy, gdzie przeprowadzono z nimi dalsze czynności. Ich samochód natomiast trafił na policyjny parking jako dowód rzeczowy. Tam, pod czujnym okiem techników kryminalistycznych, auto zostało poddane szczegółowym oględzinom, by zabezpieczyć wszelkie ślady mogące przyczynić się do dalszego wyjaśnienia sprawy. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie konkretnych zarzutów. czterdziestoczteroletniemu zatrzymanemu postawiono aż pięć zarzutów, cztery z nich dotyczyły włamań do samochodów i kradzieży, w tym między innymi laptopa i gotówki, natomiast piąty zarzut odnosił się do nieudanego włamania, w wyniku którego sprawcy nie zdołali niczego ukraść, ponieważ wewnątrz pojazdu nie znajdowały się żadne cenne przedmioty. Natomiast jego starszy towarzysz, czterdziestosiedmiolatek, usłyszał trzy zarzuty kradzieży z włamaniem, których dopuścił się wspólnie i w porozumieniu ze swoim kompanem w dniu, kiedy zostali zatrzymani. Wartość zrabowanego przez nich mienia, które udało się już oszacować, przekroczyła trzynaście tysięcy złotych. To jednak jedynie aktualna suma wynikająca z udokumentowanych przypadków, istnieje uzasadnione podejrzenie, że skala ich przestępczej działalności mogła być znacznie większa. Ze względu na powagę sprawy i ryzyko matactwa, prokurator z prokuratury rejonowej w Zgorzelcu złożył wniosek o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania wobec obu podejrzanych. Sąd, po przeanalizowaniu materiału dowodowego, przychylił się do tego wniosku i zastosował wobec mężczyzn najbardziej surową formę izolacji, areszt tymczasowy na okres trzech miesięcy.
To czas, w którym śledczy będą mogli pogłębić dochodzenie i ustalić, czy dwaj Gruzini działali na własną rękę, czy też byli częścią większej, zorganizowanej grupy przestępczej operującej w kilku województwach.